Moja najnowsza książka pod tytułem Po prostu bądź jest drugą z cyklu Czego nie wiesz o aniołach. Tym razem poznajemy nową bohaterkę, Natalię. Jest to bibliotekarka, która mierzy się z tragicznym dzieciństwem. Wyruszymy oczywiście do malowniczej Bystrzycy Kłodzkiej śladami miłości. Zobaczymy, czy aniołowi tym razem również uda się doprowadzić do szczęśliwego zakończenia. Tak, pracuję nad książką, która jest w ogóle spoza tego cyklu, natomiast też zaczęłam trzecią część cyklu Czego nie wiesz o aniołach. Pisze się, w wielkich trudach, ale pisze się.
Czego możemy się spodziewać po dzisiejszym spotkaniu autorskim?
Sama jestem ciekawa, ponieważ wiem, że niektóre osoby już książkę znają, czytały ją i mam nadzieję, że podzielą się swoimi odczuciami, swoimi refleksjami co do postaci bohaterki i co do całego wątku. Mam nadzieję, że im się to spodoba. Będą fragmenty czytane, będzie czytała pani Anita Pawlak-Zygma i pan dyrektor Krzysztof Zygma. I ja oczywiście też troszeczkę przeczytam. Mam nadzieję, że trema mnie nie zje.